Jak myślicie, ile jest was w tych postaciach, które gracie, a ile ty postaci znajdujecie później w swoim życiu, w życiu prywatnym, w rzeczywistości? Bo to się jakoś na pewno łączy. Tak jak Kuba wspomniałeś, że mm, ty przeżywasz jako Jakub Wocial tak y, te emocje na scenie, które są tobie bliskie. A czy zdarzyło ci się, czy zdarzyło ci się wam, że na przykład te emocje, które towarzyszyły na scenie, później odnajdywaliście w waszym życiu? Że one się gdzieś tam w jakiś sposób krzyżują?
To chyba działa w obydwie strony.
Mhm.
To jest coś, co się y, stety bądź niestety, ale zazębia i y, uzupełnia. Ten spektakl z roku na rok ewoluuje, jest, y, uważam, y, nie tyle mocniejszy, co dojrzalszy w emocje i dojrzalszy w sytuacje, które, które, które jakby nas zastają i które przedstawiamy widzom. Mm, to się dzieje samoistnie. Jakby przy, przed każdym wznowieniem nie ma tego czasu tyle, co było, co było na postawienie zarówno w Białymstoku, jak i w Warszawie. Natomiast każdy z nas, wiedząc, jaki ma za, jakie ma za zadania, czy to jest choreografia, czy ruch, czy, czy, czy akcja sceniczna, czy chociażby wykonywanie utworów, jest dojrzalszy.
Mhm.
Przeszedł przez kolejny rok, yy, przez to wszystko, co przechodzi każdy człowiek. I, i dostrzega, jeżeli ma tylko i wyłącznie tyle empatii, żeby dostrzec to, co nas otacza i, i wyciągnąć yy, rzeczy, które mogą wzbogacić go jako człowieka, to trzeba po prostu wziąć i przełożyć do, do postaci, którą się kreuje. Takie jest moje zdanie. Ja nie jestem aktorem zawodowym. To wszystko, to wszystko, co robię, czy w tym, czy w innej sztuce, yy, robię na zasadzie intuicji, wyczucia i doświadczenia.
I doświadczenia.
Teraz już mogę to powiedzieć, natomiast wydaje mi się, że ym, każdy artysta powinien bazować na intuicji i na tym, co, co w danym momencie Powinno się zawrzeć w tym materiale. Dla sprostowania osób, które to będą oglądały, jest mi bardzo niezręcznie mówić, że człowiek, który kreuje Jesus Christ Superstar postaci Jezusa, jakby nie, nie zagłębiał swojej wiedzy w Biblii. Taka jest prawda. Nie robiłem tego. Nie, nie. Od samego początku, zarówno z Santiago, jak i z, z ludźmi, którymi budowaliśmy to w Warszawie, powiedzieliśmy, słuchajcie, nie będzie to nic, co będzie cokolwiek narzucało widzom, którzy przyjdą obejrzeć ten spektakl. Bo to właśnie powoduje jakiekolwiek y, dyskusje, dialogi, nieporozumienia. To będzie rzecz, którą każdy powinien móc zrozumieć i zinterpretować po swojemu.
Na swój sposób. Tak.
I wydaje mi się, że na tym polega teatr. Y, I mm,
Świetnie. No tak, wiesz, dziękuję, dziękuję ci bardzo. A powiedz mi też, Maćku, jak w twoim życiu, czy odnajdywałeś jakieś emocje związane z postacią Piłata? I...
Zanim emocje, to jeszcze y, przy jakby myśleniu nad, tej, nad tą postacią, jak, jaka ona ma być, no to też, tak jak Kuba powiedział, dużo brałem z, ze swojego doświadczenia życiowego. I myśląc o nim jako o urzędniku rzymskim, to miałem raczej w, w głowie taki obraz wojskowego. Jako że nie jest to mi dalekie, bo sam byłem też w wojsku, wiem jak, jak to wygląda, jak, jaki jest obraz żołnierza, to też jakby starałem się, żeby, żeby ta postać była taka, zarówno w chodzie, jak i w postawie swojej. I ona do pewnego momentu rzeczywiście jest taka, do momentu, kiedy, kiedy Jezus w dialogu zrywa z niego to wszystko, te takie nakładki, które on sobie stworzył. I z takiego surowego wojskowego on w momencie, kiedy spogląda mu w oczy, to jest taka zarówno odmiana moja wewnętrzna przy każdym spektaklu, jak i, jak i odmiana tej postaci, którą, którą gram. Bo to jest ten moment zwrotny, kiedy Piłat chce, chce go właśnie uratować, kiedy, kiedy widzi, że, że to jest, to nie, on nie powinien być skazany na śmierć, on jest niewinny.
Mhm.
Oni tylko po prostu chcą zrobić z niego kozła ofiarnego i to jest, to jest, to jest wszystko. No i, i to przekłada się na życie jak najbardziej. Każdy moment, kiedy ja słyszę, będąc jeszcze, jeszcze w, w kulisach, słysząc Getsemani, kiedy Kuba prowadzi dialog, jako Jezus prowadzi dialog ze swoim Ojcem, to jest, można powiedzieć, to były chyba moje największe rekolekcje, jakie przeżyłem w życiu. Bo przygotowując się do swojego wejścia, słysząc ten dialog, którego faktycznie nigdy nie byłbym w stanie usłyszeć, ani przeczytać o nim, ale jest to faktycznie taka rozmowa jeden do jednego syna z ojcem, który, który mówi tak, no
Mhm.
Postawiłeś mnie w tym miejscu, w tym czasie i jest to dla mnie trudne, nie chcę tego robić, nie chcę yy, umierać na krzyżu, ale skoro taka jest twoja wola, to ja to zrobię. I no, w tym, w tym jednym numerze yy, zawiera się tak dużo yy, informacji, yy, też emocji czysto ludzkich. Yy, i, i, i ten dialog, który faktycznie był po raz pierwszy słyszanym przeze mnie dialogiem Jezusa z, z Bogiem Ojcem, no to, to, to mówię, to były dla mnie największe rekolekcje. To jest coś, co, co we mnie zostało. Tak samo właśnie to, że mm, to nie jest zakończenie każdego spektaklu, wygląda podobnie. To jest po prostu powrót do garderoby, zdjęcie mikroportu, zmycie makijażu i c'est la vie, tak, przechodzimy do normalnego życia.
Powrót do, tak, powrót do swojego życia, tak?
A tu jest coś takiego, że jednak y, schodzimy ze sceny i jeszcze przez kilka ładnych minut zostajemy w tym, w tym misterium, które, które przeżywamy. Bo to też trzeba powiedzieć, że z tego względu to jest niezwykły spektakl. Tak jak, jak powiedział dyrektor Teatru Rampa na premierze, powiedział, że to jest taki powrót do źródeł, powrót do właśnie tych misteriów takich, które były wystawiane jeszcze w czasach średniowiecznych, które pokazywały ludziom, przybliżały ludzi do tego czasu, który, który w kalendarzu liturgicznym następował, czyli okresu Wielkiego Postu, pokazywały. Nic nie działa tak bardzo jak obrazy. I dla mnie to jest też misterium. To jak ja widzę, jak on jest biczowany, to jako Piłat, który wręcz liczy te baty, ostatnie kilka jest dla mnie równie bolesne jak, jak dla niego.
No właśnie, bo chciałbym teraz jeszcze poruszyć temat emocji, o których wspomnieliście. Bo e, jako powiedziałeś, że kreowałeś swoją postać, budowałeś ją przez swoje doświadczenia, prawda? I powiedz, powiedzcie, e, czy jakie, jakie emocje towarzyszą wam podczas y, tego spektaklu? Bo wiemy, że ten spektakl, ten musical wzbudza wiele emocji, różnych emocji e, i jest na tyle ekspresyjny, że rzeczywiście nie da się przejść obojętnie obok tego tytułu. Jakie wy macie emocje w, podczas na przykład tego spektaklu, właśnie nawet w tej sytuacji, Kuba, jeśli mogę zapytać o sytuację biczowania, czy właśnie myślisz bardzo technicznie, czy to gdzieś te emocje, jak, tak, tak jak powiedziałaś o tej chemii między partnerami na scenie, czy to gdzieś wpływa na to, że emocjonalność twoja jest taka duża i jakie to są emocje?
Powiem tak, gdyby, gdybym miał mówić o samym spektaklu, to ja nawet nie potrafię tych emocji nazwać. To wszystko dzieje się tak szybko i ponieważ to wszystko jest takie skondensowane do, Do przechodzenia z lewej do prawej poprzez te emocje i, i obrazy, które mamy, i muzykę, która jakby nie daje nam chwili wytchnienia, bo taki był też zamysł od początku do końca, żeby trzymać widza od początku do końca w tej historii i nie dać mu szansy na ani na oderwanie się oklaskami, ani, ani jakby na wzięcie oddechu.
Tak, bo rzeczywiście... Tak.
Taki był zamysł. Czy to się udaje, to jakby jest decyzja do, do, do zapytania widzów. Natomiast no, mówię o sobie, ale myślę, że z każdym tak jest. Człowiek jest tylko człowiekiem. Raz ma tych emocji więcej, raz ma ich nieco mniej. Jak się gra codziennie, to gdzieś tam musi się, się, się posiłkować jakimiś rzeczami rzeczywiście z życia, jakimiś nieprzepra- nieprzepracowanymi moimi tematami, z moim własnym ojcem, który jakby, gdzie te tematy samoistnie przychodzą.
Jasne.
Każdy z nas ma jakiś, również, dobra, żeby było jasne, mówię o sobie. Pamiętam sytuację, kiedy czułem, że zostałem postawiony pod ścianą niesłusznie, że zostałem niesłusznie oceniony, oceniany, że zostałem jakby doprowadzony do krańca moich sił, gdzie ja chciałem jak najlepiej. Czy to dla grupy, czy to dla, dla jednej, dla dwóch osób. Ten spektakl jest o tym. Jest o ludziach, o tym, z czym borykamy się przez całe nasze życie. Tylko niektórzy niestety nie mają szansy go dokończyć, co jest najsmutniejsze w tej całej historii. Każdy z nas postrzega świat tak, jak go postrzega. I to jest też to, co powiedziałem na początku. I ten spektakl bazuje na tym, że każdy z nas ma w sobie tyle swobody, aby ten materiał i swoją rolę, i swoje zadanie, które ma, grając złego, dobrego i potem się tymi charakterami zmieniając, ma tyle swobody w tym materiale, że może zrobić to i nałożyć naprawdę swoje odczucie. I tym bardziej będzie to wtedy wiarygodne dla widza, który, który to ogląda. I takie było też założenie od początku.
Oczywiście.
Wydaje mi się, że trzeba byłoby być pozbawionym jakiejkolwiek empatii, zarówno po stronie widza, jak i, jak i, jak i, jak i, jak i nas, twórców i artystów, którzy biorą w tym udział, aby nie znaleźć dwóch procent rzeczy, które, które, które cię pochłoną, wciągną, którymi się przejmiesz, bądź które cię zabolą.
Twórców? Właśnie.
Nie ma w tym spektaklu czegoś, co... Tak, tak sobie myślę teraz zupełnie szczerze, jeżeli, jeżeli nie, nie jest to muzyka, nie każdy musi podpasowywać rock, zwłaszcza w takim temacie. Nie każdy musi lubi, lubić form, formułę takiej minimali, takiego minimalizmu na scenie, ale za, jestem przekonany, że znajdzie chociaż jeden argument, dla którego, dla którego wyjdzie z teatru i, i, i będzie czuł się y, poruszony.
Że było warto.
Jeżeli nie jest to sama historia, To, to tak jak mówię, to są to obrazy, to, to może jest to muzyka, ruch, choreografia, cokolwiek, światło, to wszystko wydaje mi się być tutaj bardzo spójne i, i, nie, i nigdy się nie bałem stwierdzenia, że ten spektakl powstawał i do tej pory jest y, mm, jedyną rzeczą, która powstawała w taki sposób, typu zamknięcie się prawie na trzy tygodnie w, w teatrze i kombinowania, czy tak, czy nie tak, czy inaczej, z grupą ludzi, których się polubiło, którzy bardzo dużo o sobie wiedzieli i nie musieli, nie musieli czuć się niezręcznie, że czegoś nie wiedzą.
Oczywiście.
Z rzeczy, które bardzo jasno świadczą o tym, o czym mówimy, o tej, yy, o tej misji, o tym przekazywaniu mhm. tych emocji, yy, jakby przewalaniu tego stosu emocji na, na, na stronę widza, świadczy o tym, że naprawdę ludzie często, albo powiedzmy tak, bardzo rzadko yy, odważą się klasnąć, czy zacząć jakiś klask spontaniczny po, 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 po utworze, po których normalnie w wersjach koncertowych, czy mniej takich jakby inwazyjnych dla widza, no zwykłoby się klasnąć, aż wstać, bo są to czasami ta, tak, tak, takie wykonania, znaczy my przynajmniej dajemy z siebie tyle, że chciałoby się to usłyszeć, natomiast nie takie było założenie nasze od początku i nie z tym się jakby...
Mhm. Dość duże emocje, to prawda?
Nie to było naszym celem. Mało tego, ja za każdym razem na każdej próbie mówiłem, jeszcze wtedy Tomek Filipczak ro- robił to od strony muzycznej, że tnijmy jak największe pauzy. Tnijmy te pauzy. Nie ma aplauz, aplauz, nie ma. Idźmy dalej, idźmy dalej. Jakby ja sam chcę, chcę, chcę widzieć, co się zaraz wydarzy. Yy, tym bardziej, że w, w momencie, w, mo- w momentach, w których się w tym spektaklu znajdujemy, byłoby niezręcznie przeczekiwać w stopklatce ten aplauz, który jest w jakiś sposób też nagrodą i trochę trudno jakby nie reagować, ale nadal być w tej konsternacji, co, co, co
W tej postaci tak, tak.
Mhm, mhm.
zaraz... Nie wiem, czy jest, czy ktokolwiek jest w stanie wymierzyć, czy aplauz może potrwać trzy, dziesięć czy, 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 czy siedem sekund. Yy, a tutaj jednak założeniem było to, żeby to było w miarę spójne czasowo i żeby ustalić, że słuchaj, masz raz, dwa, trzy i po Getsemani jedziemy dalej, wbiega Judasz i tyle.
Dynamiczne. Mhm.
I tak by on wyznacza kolejny ciąg akcji. Yy... I tak jest w zasadzie do końca. Jedynym, przepraszam, tylko skończę, jedynym momentem, gdzie yy, próbowaliśmy na samym początku, to, był, to była scena ukrzyżowania i tego, co się wydarza po.
Proszę, proszę.
Czyli podniesienia się, yy, odsłonięcia krzyża, który jest pusty, yy, wpuszczenia tylko i wyłącznie światła na przestrzał i wyczekania, ofiarowania ludziom tyle czasu, ile potrzebują, aby zareagować. I pamiętam te spektakle, że to było czasami pięć minut, czasami siedem, potem było zbyt długo, więc stwierdziliśmy, dobra, to musimy jakikolwiek plan B przygotować, czyli po dwóch minutach gasimy światło i wtedy ludzie wiedzą, że jest to koniec spektaklu. Natomiast dla nas, dla mnie, jako dla osoby, która na to wpadła, było Wielkim, yy, znaczy było czymś niesłychanie przyjemnym, że coś, co człowiek sobie wykreował, wymyślił, że to funkcjonuje. Że ludzie byliby w stanie tak siedzieć i się po prostu skupiać na tym, co, do, co, co zobaczyli na scenie.
Co zobaczyli?
Mhm.
Yy, a wydaje mi się, tutaj ręczę za naprawdę sto procent grupy, że każdy daje z siebie dwieście procent. To jest taki temat, na którego, nad którym nie można, znaczy nie da się, po prostu się nie da.
Przejść
Od, od samego początku, od uwertury do, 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 do ostatnich dźwięków ta energia, yy, nieważne jak mało by się jej miało, ona po prostu się znajduje.
Mhm.
I to wszystko człowieka dotyka. Jest to czasami też ból fizyczny, nie ukrywam.
Dokładnie.
No to, to wszystko było zrobione yy, tak, aby człowiek, który siedzi na widowni, no rzeczywiście miał wrażenie, że jest tej historii, że jest tą historią otoczony dookoła, aby był w środku.